Dzień dobry, wracamy z aktualizacją Merlice, Marinice i Radiance w trzynastym tygodniu. W tym tygodniu, jak wspomnieliśmy w ubiegłym, skupimy się na produkcji. Zaczynamy od uprawy tradycyjnej. Tę uprawę wysiano trzydziestego października. Zasadzona była dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i w poprzednim tygodniu mieliśmy pierwsze prawdziwe zbiory. Do tej pory mamy dwa i pół kilograma na metr kwadratowy w Merlice. Marinice wyprodukowało jeden przecinek trzy kilograma na metr kwadratowy i Radiance jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma na metr kwadratowy. Jesteśmy teraz między uprawami, po prawej Marinice i po lewej Merlice. W tym tygodniu obserwujemy znaczny wzrost roślin. Ponadto uprawa jest generatywna. Widzimy wszędzie co najmniej siedem kwiatków, co jest zjawiskiem pozytywnym. W ubiegłym tygodniu obserwowaliśmy wierzchołek, który był dość mocny i nie miał za dużo fioletu. Aktualnie widzimy, że staje się bardziej generatywny. Jesteśmy już teraz w Radiance. Jeśli porównamy go z pozostałymi dwoma odmianami, Radiance jako jedyny ma mocny, ale generatywny wierzchołek. Spodziewamy się, że wraz ze zwiększającym się nasłonecznieniem będzie spokojniej. Radiance jest po prostu najcięższy ze wszystkich trzech odmian. Pod względem produkcji Radiance był najniższy w pierwszym zbiorze. Ale także tutaj zostały zebrane owoce z pierwszego grona. To, co widzieliśmy w Radiance, to fakt, że pierwsze grono nie było wyrównane, więc nie osiągnęło odpowiedniej wagi. Kontynuujmy, kontynuujmy w uprawie doświetlanej. Ta uprawa wysiana była dwudziestego dziewiątego sierpnia i posadzona szesnastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteśmy w połowie sezonu. Mamy dość stałą produkcję od półtorej do dwóch kilogramów na metr kwadratowy tygodniowo. Ponadto będziemy ograniczać doświetlanie. Teraz włączamy lampy w nocy o trzeciej zamiast o drugiej, tak jak robiliśmy to w tamtym tygodniu. Jeszcze tydzień wcześniej zaczynaliśmy doświetlanie o dwudziestej czwartej. Niedługo będzie lato. Ponownie jesteśmy w uprawie doświetlanej Merlice po prawej i Marinice po lewej. W tym tygodniu widzimy, że uprawa jest zrównoważona. Grubość wierzchołka nieco się zwiększyła, a powierzchnia liści znacznie się zmniejszyła. Więc naprawdę przechodzimy już do ustawień letnich. Widzimy, że Marinice jest nadal nieco silniejsza od Merlice. Ale jesteśmy przekonani, że jeżeli masz szklarnię tylko z Marinice, to może ona wyglądać nawet lepiej niż u nas. Wreszcie Radiance.
Dzisiaj również dość dobrze zbalansowane pod względem generatywności. Widzimy pojedyncze liście na gronach, co oznacza siłę wegetatywną. Musimy zmierzać w tym kierunku, ale tutaj jest to skomplikowane, ponieważ musimy podążać za Merlice. Pod... Poza tym wygląda świetnie. Na koniec chcielibyśmy się pochwalić pochwałami, które otrzymaliśmy po ostatnim vlogu. Dziękujemy i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dzień dobry wszystkim. Doceniam filmy firmy Bayer. Uważam, że interesujące jest obserwowanie tego, co się dzieje w danym tygodniu w porównaniu z obrazem, który widzimy u nas w szklarni. W ten sposób możemy cały czas patrzeć na Twoją szklarnię i śledzić nowe odmiany. Powiem tak, tak trzymaj, John, powodzenia! W każdy piątek z niecierpliwością czekamy na publikację Twojego vloga. Przyglądamy się im bardzo uważnie. W ten sposób mamy coś w rodzaju klubu naukowego. Gratulujemy i tak trzymaj. Jesteśmy z tego bardzo zadowoleni.